Kochani rodzice, dziękujemy Wam przede wszystkim za miłość, a także ciepło i oparcie, które wciąż nam dajecie, tak mało chcąc w zamian.
Kochani rodzice, dziękujemy za zaufanie, jakim zawsze nas darzyliście. Wychowując nas, stawaliście się naszymi najlepszymi przyjaciółmi.
Dziękujemy za wytrwałość i siłę oraz za wiarę w nasze możliwości.
Dziękujemy za nasze wspaniałe rodzeństwo, Martę, Paulinę, bo dzięki nim nie musieliśmy wychowywać się sami.
Siostrę Agnieszkę. Dziękujemy za cierpliwość, mądrość i zrozumienie, a przede wszystkim za to, że jesteście.
Dziękujemy za troskę, za wasze wartościowe rady przez te wszystkie lata, za to, że wiecie, kiedy nas poprzeć, a kiedy odwieść od złego i pobudzić do działania w odpowiednim kierunku.
And distant, so far away from where I like to be.
Dziękujemy za cudowne dzieciństwo.
Wspólne zabawy i miłe wspomnienia.
But these winter skies remind me.
Pragniemy Wam również podziękować za pomoc w przygotowaniach do naszego ślubu i wesela.
To dzięki wam mogliśmy się dzisiaj tutaj wszyscy spotkać.
These winter skies remind me, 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 feeling seems to slip away. Oh, but these winter skies remind me.
Dziękuję wam za niego.
A ja za nią.
I za to, że właśnie taki jest.
A ja za to, że właśnie taka jest.
I look back just to steal a glimpse of the places we have been, but the picture's broken up on the television screen and distant, so far away from where I like to be. Feeling seems to slip away, oh, but these winter skies remind me, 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 me,
Kochamy was!
Kochamy was!